Usługi zecerskie, teksty krytyczne. Pewne wydawnictwo. Tak, tutaj sobie poprawiamy. Rafał Czachorowski. O Poeci Polsce, ale też przede wszystkim Fundacja Duży Format oraz recenzja, która przez rok nie istniała. Więc najpierw intro, a potem bierzemy się do roboty.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
No i mam książkę. Tak trochę złośliwie zrobię. Usługi zecerskie, teksty krytyczne, Pewne wydawnictwo. Dlaczego pomijam imię i nazwisko Pawła Majcherczyka? To jest pewnego rodzaju protest, to jest pewnego rodzaju zabawa, ponieważ on, jak i wielu innych, uważa, że wymieniając informacje, dając informacje o książce, o tym przedmiocie, można śmiało pominąć wydawnictwo. Mówiąc pewne wydawnictwo, ja nie pominąłem informacji, po prostu to wydawnictwo tak się nazywa, jest od niedawna na rynku i wydaje naprawdę ciekawe książki. O jednej już z tych książek mówiłem w Radiu Spacji, w Kodzie Kultury, w ciągu 5 minut, które od czasu do czasu sobie uzurpuję tam mieć. Jako niby taką audycję w audycji. Czyli troszeczkę inaczej o często bardzo niszowych książkach. Przechodząc do Pawła Majcherczyka, a jednak powiedziałem to nazwisko, i usług zecerskich tekstów krytycznych. Będzie krytycznie o tej książce jednak, chociaż mniej niż poprzednim razem. Usługi zecerskie. Zecer to był taki człowiek, który układał czcionkę, aby później maszyna mogła odbijać ten ślad, nazwijmy to w ten sposób. W każdym razie nie był redaktorem. Mógł być redaktorem, ale jako zecer, będąc zatrudniony w drukarni, nie był redaktorem, a na pewno nie był też krytycznym redaktorem. W związku z co prawda tutaj Paweł Majcherczyk próbuje rozwiązać ten dylemat niefortunnego moim zdaniem mimo wszystko tytułu, pisząc tak. Dawniej bardzo lubiłem czytać felietony Tadeusza Boya-Żeleńskiego. O ile dobrze pamiętam, w swych tekstach autor słówek potocznie używał wyrazu zecer, określając tak redaktora, który poprawiał tekst, wprowadzał korektę. Nie będę teraz szukał, ale myślę, że ktoś może to sprawdzić. I dalej Wspólnie ze znajomymi zaczęliśmy używać wyrazu zecer w rozumieniu boja, czyli jako korektora, ale także redaktora piszącego teksty do czasopism. No jeżeli ja zacznę z kilkoma znajomymi używać na przykład zwrotu albo na przykład wyrazu lampa jako maczuga, czy to oznacza, że mogę napisać książkę na przykład lampą w łeb i będzie okaże się, że to chodziło o maczugę? Niefortunny przykład, tak samo, mniej więcej podobnie jak z tym zecerem. Nie przekonuje mnie to tłumaczenie i myślę, że tu jest duża wina redaktora, który powinien walczyć o to, żeby zmienić tytuł. Trzeba czasami zawalczyć o to, żeby nie było obciachu. Zresztą Karol Maliszewski w blurbie na końcu to zecerstwo też bierze w cudzysłów. Niestety tutaj nie mamy tego. No dobrze. Co dobrego? Bo oczywiście będzie jeszcze coś złego. Bardzo dobrą rzeczą jest to, że ktoś, autor tej książki, pochylił się nad wieloma tomikami oraz wieloma książkami z prozą bardzo niszowymi, które normalnie by nie uzyskały tego drugiego życia, jakby dalszego życia. Pawłowi Majcherczykowi udaje się publikować w takich tytułach jak Twórczość, Odra, Nowy Napis, Elewator, Poeci Polscy.pl, Interze dawniej, Art Papierze, gdzie jeszcze? W Tekstualiach, Wyspie. W tej książce poza tym znajdują się też tak zwane pierwodruki. Chociażby Jestem kaleką Kafki, nie kalką, kaleką Kafki o trzeciej książce Rafała Różewicza. To, że pochyla się właśnie nad tymi książkami, to jest bardzo duży plus i wydobywa. Rzeczywiście Paweł Majcherczyk jest bardzo uważnym czytelnikiem. Jest bardzo uważnym krytykiem. Mniej krytykuje dany tekst. Ogólnie wiadomo, że wybiera sobie książki, które mu się podobają i on nie ma ich narzuconych. Ma tę śmiałość i tę swobodę swobodnego wyrażania się na temat tych książek i to widać. Potrafi na przykład, mamy tutaj dwa razy książkę, dwie książki Elizy Kąckiej, więc to nie jest tak bardzo równo rozłożone. Krytykowałbym też jednak styl Pawła.
Powiem tak bardzo osobiście i to nie na zasadzie ochrony dla siebie, ale ja lubię Pawła. Parę razy się widzieliśmy, parę razy gadaliśmy, byliśmy gdzieś tam na targach we Wrocławiu, widzieliśmy się w Warszawie parę razy, no może z dwa razy. I to jest bardzo fajny facet, bardzo uważny też w wypowiedzi i to widać w tych wypowiedziach. To są czasami bardzo, jakby z taką rezerwą podchodzi. To jest tak, jakby się bał odsłonić przy opowieściach o swoich lekturach. No nie chciałbym powiedzieć, że jest na takich pożyczonych koturnach, ale czasami ten styl jest pseudoakademicki albo taki no do mnie nieprzemawiający. Zwłaszcza to jest tak śmiesznie, nie wiem, dziwnie, że to on jakby rozpoczyna w ten sposób te teksty, później już jest lepiej. No na przykład tego rodzaju sformułowania. Postaram się czytać bez przekąsu. Sylwester Gołąb, swoją drogą bardzo dobra książka Nomada, wydawnictwo WBPI CAK 2018. No i teraz nie wiem, czy to tak jest rzeczywiście. A na pierwszej karcie fredrowskiego egzemplarza ujrzał urzędową pieczęć. No dobra. Właśnie przed chwilą chciałem powiedzieć, że to wszystko jest na koturnach. No i dalej podtrzymuję to, ale już jak za 10. razem czytam te fragmenty, które chciałem tutaj tak brutalnie przytoczyć, no to już się do nich przyzwyczaiłem. <laughs> I uważam, że no są znośne. No ale pierwsze wrażenie drugiego, trzeciego czytania to jest tak, że jednak jest taki jakiś rezerwa. Ja bym wolał jednak, żeby mnie sponiewierał ten krytyk i spowodował to, że bym powiedział: Czachorowski, ty idioto, idioto, dlaczego jeszcze nie kupiłeś tej książki? Dlaczego jeszcze nie masz? I bym leciał w samych kapciach po to, żeby kupić książkę albo zamówić ją. I bym wybiegał naprzeciw kurierowi. Tego oczekuję. Ale może wy oczekujecie czegoś innego i dla was będzie to bardzo fajne. W tym wygłupie mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Że tam nie ma takiej ikry, takiej pasji. Chociaż wiem, że facet ma tę pasję do pisania recenzji. Zresztą bardzo dziwna sprawa. Wyobraźcie sobie, że jest książka, która jest opisana przez Pawła Majcherczyka, jest w jakiejś gazecie, w magazynie kulturalnym. Później jest wyciągana z tego magazynu, żeby pojawić się w tej książce, a później ta książka też jest opisywana w kolejnym magazynie, albo może w tym samym magazynie. Jakiś krąg taki dziwny.
Podobno dobrze się sprzedaje, czego bardzo serdecznie życzę i wydawcy, i autorowi, ale tę książkę warto przeczytać, ponieważ Majcherczyk naprawdę fajnie, fajnie na to patrzy, na te wszystkie pozycje. Ma poczucie humoru, tylko takie zawoalowane. Jak go znam, to już wiem, że to był dowcip, a jak go nie znasz, to nie wiem, czy będziesz od razu wiedział. No i na koniec powiem jeszcze o tym jednak tutaj też. Dla mnie w dalszym ciągu fatalna sprawa to, że nie podajecie wy, wydawco, i wy, autorzy, nie podajecie innych wydawców. Znaczy, podajecie niektórych, na przykład z Mamiko, czyli tam, gdzie Paweł wydawał, to jest podane. Gdzieś tam jeszcze widziałem, jednak jest podane w tekście, ale no mimo wszystko by wypadało podawać i róbcie to, bo to jest, wypada. Wypada, bo to świadczy też o tej książce. To dużo mówi o książce, gdzie była wydana, też mówi dużo o autorze. No ale to tak jakbyśmy mówili usługi zecerskie, teksty krytyczne, pewne wydawnictwo. Fajna książka, fajne treści i tak dalej. A, zapomniałem powiedzieć, Paweł Majcherczyk. Ale jak już tak się czepiacie tego, to już powiem. Dużo uwag mam. Wkurzony, ale przeczytałem. Przeczytałem z chęcią. Książka składa się z 4 rozdziałów. Krytyka prozy, krytyka poezji, Stanisław Ignacy Witkiewicz i Appendix. 188 stron, całość. Kupujcie, bo warto mieć własne zdanie. Rafał Czachorowski, Fundacja Duży Format. Pozdrawiam serdecznie. Zakładam czapkę, bo niby zima taka bez śniegu, żebym nie zginął. Na razie. Bateria mi się rozładowuje. Zdążyłem w ostatnim momencie.